EkstraKLASA Wojskowa, projekt skierowany do kadetów oddziałów przygotowania wojskowego w celu wyłonienia reprezentacji do turnieju na szczeblu centralnym w Warszawie, w Centralnym Wojskowym Centrum Rekrutacji. Weryfikujemy poziom wiedzy o Wojsku Polskim na podstawie testu zamkniętego, testu, który składa się z pięćdziesięciu pytań oraz pytań otwartych na drugim etapie. Jest to wiedza z szkolenia bojowego, jak strzelectwo, taktyka, inżynieryjno-saperskie, O P B M A R, ale także jest to regulamin musztry, regulamin ogólny. Jest to materiał, który tak naprawdę ci uczniowie mają na co dzień w swoich szkołach, uczą się, uczą się tego, natomiast wiadomo, jak przed każdą klasówką materiał trzeba utrwalić.
Jesteśmy jednak młodymi ludźmi, a tu trzeba jednak kompendium wiedzy w zakresie wojskowym opanować. Co jeszcze żołnierze robią na co dzień i to po parę godzin, to my musieliśmy to w godzinę dziennie. No sama podstawa to są stopnie wojskowe, bo z tego się nie da nic zrobić. Regulaminy, osprzętowanie, cały zakres wojskowy.
A co daje udział w takiej olimpiadzie?
To pokazanie i zaprezentowanie szkoły.
Myślę, że jakby to wszystko przychodzi z czasem, te wszystkiego uczymy się ciągle przez te parę lat jakby.
A liczysz na jakieś tutaj nagrody? Dlaczego? No jaka taka motywacja jest do tego, żeby wystartować w ogóle w tej olimpiadzie? Czy tylko sława i chwała?
Nie no, sława i chwała to nie. Bardziej, żeby coś od siebie dać w szkołę, tak pokazać, że coś robimy.